Cześć i dzień dobry, witam Was na nowym vlogu. Będzie zupełnie vlogowo, bo dzisiaj jest niedziela, dzień niepracujący przecież, także relaksujemy się. Jedziemy w tej chwili na farmę koni, tutaj jakieś pół godziny od Richmond, także zobaczymy, jak to będzie wyglądało. To są tacy starzy znajomi. Jeszcze tutaj nie byłam, ale jedziemy ich odwiedzić z całą rodzinką, także wy jedziecie razem z nami. Zapraszam.
Hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.
Ja muszę,
As we shout from the top.
muszę nagrać ten mały domek, jak ktoś tam mieszka.
No tutaj mieszkał ten e, Pilot.
Co tam w środku jest w tym domku? Co, sypialnia i kuchnia?
Nie, bo to było, czekaj, ci zaraz powiem.
A na samej górze jest y, y, taki pokój.
No, tak sypialnia czy coś takiego?
No a na dole jest kominek i taki living room, nie? I nie wiem, może tam kuchnię dorobili tak samo.
A, ale fajny taki mały, nie?
Ale to było, ale to chyba było dlatego, bo tu masz main house, no nie?
Zaczekaj. Ojej, ojej, ojej.
W tym e, main house kiedyś mieszkał ten e, e, prezydent Pilot, czy coś takiego.
No, no.
No i tutaj to była kuchnia, nie? Bo oni nie, kiedyś nie gotowali w domu, tylko w kuchni.
No. Tak, tak. Służba gotowała w kuchni, no.
A to tu nie wiem, jakieś takie te dobudówki, co są.
Nie, tam gdzie może ta służba mieszkała, spała, czy coś takiego, nie? Więcej koni.
Yeah.
Ile to oni tutaj mają tych koni? O ja. To wy sobie tak możecie przyjechać kiedykolwiek i sobie tutaj zrobić piknik?
No, we have to like, yeah, we have to just let it know that we're doing.
O, o.
Bo tam niedaleko, tam wcześniej się skręcało w lewo i w środku lasu, no nie, jest e, pond, no nie?
I często przyjeżdża tutaj? No.
I ten pond jest, e, to jest takie jak, e, no, ze źródła, nie?
Mhm.
I in the middle of the summer tam jest zawsze woda lodowata.
Na serio? Ale ładne te konie, nie?
I oni mają jakąś jeżdżalnię koni, czy tylko tak hodują?
Nie, to, to inheritable.
Okej, idziemy zobaczyć te koniki tutaj, bo podeszły bliżej. Jest stodoła. Chcesz marchewkę?
There's too much bees.
No to tędy przejdź. Okej.
What? What? What?
Come in here, I found a cat.
Oh,
Ew, I wasn't ready. Yeah.
There's a wild carrot.
Masz, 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 masz.
You can go
Uh, ty też chcesz ugryźć sobie? Masz.
I think it's too, it's too bright.
Mhm.
Uh, maybe, maybe it's got it. It's okay. You have to hold it hard.
Jej!
It's okay. Shot. Good job. Thank you.
No, I make such good vlogs if I had a YouTube channel.
Real, but I'm not gonna post it because I'm like, I'm gonna be embarrassed when I get to school.
A.
Yeah, I found a YouTube channel.
Yeah, maybe go famous and you'll be like,
Wait, it,
Okej, to szybciutko Wam powiem, gdzie jesteśmy. To całe, co widzicie i jeszcze więcej, odziedziczyła, odziedziczyli znajomi. W sumie bardziej znajomi mojego brata i jego żony niż e, moi, ale również ich troszeczkę znam. Także przyjechaliśmy tutaj i jeden z domów na tej posiadłości e, był domem, gdzie mieszkał dziesiąty prezydent Stanów Zjednoczonych, John Tyler, od tysiąc osiemset czterdziestego pierwszego do tysiąc osiemset czterdziestego piątego roku. Także podejdziemy sobie bliżej właśnie do tego domu i zobaczymy, jak to wygląda. Także mamy stary dom z lat tysiąc osiemset czterdziestych, e, może no, troszeczkę wcześniejszych. E, on jest niezamieszkały w tej chwili i tak wygląda. Ok, tutaj mamy tabliczki i oficjalnie ten dom jest domem historycznym, a tutaj więcej informacji, że akurat w tym domu John Tyler mieszkał od roku tysiąc osiemset trzynastego do tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego.
Okej, tutaj mamy tył tego domu i niestety cały dom jest zamknięty, chociaż w środku jest urządzony. No ale po prostu nikt teraz się tym szczególnie nie zajmuje, także może kiedyś będzie otwarty jako muzeum, ale w tej chwili stoi pusty z wszystkim w środku. O, tutaj mamy jedno z pomieszczeń. Jest cegły są, także nie chcę odsuwać, ale tutaj była kuchnia. Także to była kiedyś kuchnia i widzicie, tutaj wszystko jest poskładane. Są obrazy, stare książki i różne antyki. Nie widać śladu po kuchni. Tutaj mamy stare ubrania i nawet taką antyczną starą trąbkę. Tutaj mamy więcej szopek. Sobie jeszcze zajrzymy do innych. Tak z ciekawości, jeżeli są otwarte. Ta w miarę pusta. Jakieś meble ogrodowe i stare drzwi. I tu jeszcze jedna ostatnia na tej posiadłości. Wyciągniemy patyczek. Uch. No, tutaj raczej nic ciekawego nie ma. Jakieś stare meble i stare okna. Patrz, ale patrzcie, są stare książki. I tam więcej. I jeszcze więcej książek tam z tyłu. Także ciekawy domek. Mam nadzieję, że Wam się podobało troszeczkę pooglądać. No szkoda, że nie jest wykończony tak jak powinien być, ale wygląda bardzo fajnie i byliście jedni z pierwszych, co mogli zobaczyć dom dziesiątego prezydenta Ameryki.
A ja już uciekam, ponieważ my sobie zrobiliśmy mały piknik i piknikujemy z konikami na trawce.
Uh, mm.
Mhm.
And I get to get whatever I want because it's my own money.
Ow.
I'm working for it. And you don't get to make an excuse that you work for the money because it's gonna
Okay. She won't. They they won't be paid. They
Like
be
they they won't be paying.
something feels
my money.
They won't be paying. It'll be your phone bills.
weird.
Yeah. Then you're gonna start paying for the things that you use.
Like his leg.
No, you pay for my phone bill.
No yeah, because they're pressing on you.
I pay.
Okay.
Tak jak zawsze, dziękuję, że oglądaliście. Dajcie znać, jak Wam się podobał taki vlog. No i do usłyszenia następnym razem. Na razie, pa pa!